Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie w czwartek 24 października. Moi drodzy, dzisiaj rozważamy bardzo trudną Ewangelię zaczerpniętą z ostatnich wersetów 12 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. I jest podtytuł nawet dany do tej Ewangelii: Ewangelia niosąca rozłam. Moi kochani, ten podtytuł już zapowiada faktycznie tę wagę, ten ciężar tej Ewangelii. Jezus mówi bowiem tak: Nie przyszedłem przynieść ziemi pokój, lecz rozłam. Odtąd w jednym domu troje będą przeciwko dwojgu, a dwoje przeciwko trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Z mojego powodu będzie rozłam. Jezus w dzisiejszej Ewangelii prorokuje i zapowiada, że nieraz może dojść do takiej sytuacji, że ze względu na wiarę, ze względu na wierność Bogu, Jego Słowu, dojdzie do konfliktu między ludźmi. I ty możesz doświadczyć właśnie tego w swoim życiu, że ze względu na wiarę jakaś relacja ci się posypie. Gdzieś w relację z drugim człowiekiem wejdzie jakiś konflikt, dojdzie do konfliktu, w czasie którego ty musisz się opowiedzieć wiernie za swoim sumieniem, za Bogiem, za Ewangelią. I moi drodzy, nieraz to może właśnie spotkać nas w rodzinie. Nieraz może to spotkać nas w gronie przyjaciół. Często jest tak, że człowiek, który się nawraca, nagle zmienia myślenie, przechodzi metanoję, nagle nie pasuje do swojego starego środowiska. Jego przyjaciele już go nie akceptują. Nie chcą go takim nowym, takim nawróconym, takim wolnym od używek, nie używających pewnych słów, nie chodzących już w pewne miejsca. Nie chcą już go takiego. Nie jest już atrakcyjny. I moi drodzy, to może się tobie przydarzyć. Jeżeli rzeczywiście głęboko przeżyjesz nawrócenie, mogą posypać ci się pewne relacje. Ale moi drodzy, nie przejmujmy się tym. Wiecie, moi mili, nawet święty Paweł w swoich listach nauczał, to jest bardzo radykalne, że jest możliwy rozwód W małżeństwie, kiedy jest mąż, żona, ważnie zawarli związek małżeński, jest możliwy rozwód w imię Boże, za wolą Bożą. W jakiej sytuacji? I Paweł naucza tak. Jeżeli zawarłeś małżeństwo, nie będąc jeszcze gorliwym chrześcijaninem, nie będąc jeszcze świadomym uczniem Jezusa, twoja wiara była letnia, tradycyjna. Twoja żono i twojego męża. Wasza wiara była letnia. I byliście ze sobą przed ołtarzem, ślubowaliście sobie, lecz po jakimś czasie nagle któryś z tych małżonków doznaje łaski nawrócenia. Przyjmuje Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Zaczyna żyć pełnią Ewangelii. I to nawrócenie, to zwrócenie się ku Bogu nagle drugiej stronie, mężowi czy żonie, zaczyna przeszkadzać. I mąż, żona zaczyna nawet to zwalczać, wyśmiewać, ograniczać czy uniemożliwiać praktykę wiary, bycie w kościele, modlenie się. I w takiej sytuacji święty Paweł mówi rozwód. Kiedy ktoś po ślubie się nawróci i później przez to jest nękany, prześladowany przez swojego współmałżonka, jest możliwy w kościele rozwód. I moi kochani, to jest fakt. To jest i dzisiaj właśnie ten przypadek świętego Pawła, no to się nazywa. I w świetle prawa kanonicznego jest to możliwe. No, co to pokazuje ten wyjątek, że można nawet wziąć rozwód w kościele? Że wierność Bogu jest najważniejsza. Że miłość do Boga jest pierwsza. Przed miłością do męża, przed miłością do żony, przed miłością do dzieci, przed miłością do rodziców. Ta relacja jest pierwsza. Twoja i Jezusa. Wasza. Twoja i Boga. Ona jest najważniejsza. Jeżeli coś jej zagraża, to moi drodzy, trzeba ją ratować. Kosztem innych relacji. Możesz stracić przyjaciela, możesz stracić kogoś bliskiego, ale nigdy nie trać Wierności swemu sumieniu. Nie gwałć swego sumienia. Idź za głosem Ducha Świętego, który zaprasza ciebie do zażyłej relacji z Bogiem. My należymy tylko do Niego, nie do innych ludzi, nie do drugiego człowieka. Dzieci nie należą do rodziców, mąż nie należy do żony, żona nie należy do męża. Każdy jest osobny, ale podporządkowany, podległy Stwórcy. Jako stworzenia jesteśmy zależni tylko od jednej osoby, Boga, który nas stworzył. Tak więc, moi drodzy, przyjdą konflikty, jeżeli będzie radykalne nawrócenie w twoim życiu, ale nie bój się tych konfliktów. Jezus je zapowiedział. One mają prawo się pojawić. Nie muszą, ale mogą się pojawić. Więc jeżeli się pojawią, nie lękaj się. Poświęć pewne sytuacje. Będzie ci może trudno zrezygnować z pewnych relacji. Ale moi drodzy, to jest wola Boża, abyśmy żyli w obfitości, w prawdzie, w wolności, pełnią szczęścia. A to wszystko gwarantuje Bóg i relacja z Nim, nie z drugim człowiekiem. Tak więc, moi drodzy, niech Pan nam błogosławi i fajnie przeszliśmy przez tę trudną Ewangelię. Kiedy Jezus mówi paradoksalnie, nie przyszedłem przynieść pokój, jak wam się wydaje, ale miecz. Przyszedłem przynieść ogień. Jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Przyjdzie taka chwila, że będzie rozłam w jednym domu, gdzie mieszka pięcioro, troje przeciwko dwojgu i dwoje przeciwko trojgu. Tak, Jezus tak właśnie prorokował. I moi kochani, w życiu niektórych z nas to się wydarza. Ale wtedy się nie bójmy. Jezus to zapowiedział. I to jest dobra droga. Zatem nie lękaj się straty. Straty materialnej, czy straty nawet drugiego człowieka. Bój się tylko utraty Bożej łaski, Jego przychylności, Jego zbawienia, Jego miłości. Tego nie chciej nigdy stracić. Niech Pan nam błogosławi. Życzę Wam wszystkim i sobie wspaniałego czwartku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.